Pan radny Marcin Buczek jeszcze? Tylko że w tamtym, w poprzednim temacie, tak jeszcze?
Tak, oczywiście rozumiem, panie przewodniczący. Nie, druga sprawa.
Coś nowego, tak?
Tak, sprawa, która dzisiaj była także poruszana na komisjach, ale uznałem, że no, jestem dłużny mieszkańcom, aby wrócić do niej właśnie na sesji z różnych względów.
Dobrze, proszę.
Chodzi o kwestię, i to mam pytanie do pani przewodniczącej Komisji do Spraw Edukacji i Zdrowia w sprawę dotyczącą Miejskiego Klubu Sportowego. Czy jest jakiś zamiar, aby komisja zajęła się sprawą tak ważną dla miasta, jaką jest właśnie klub sportowy MKS Opolanin i czy no i wypadałoby jednak zająć się tą sprawą i także jako radni, ponieważ to jest klub sportowy, który jakby nie patrzeć jest opłacany z naszych podatków, a wiemy dobrze, że no, ostatnimi czasy omal nie doszło do jego likwidacji. Pani Przewodnicząca, mam pytanie.
Jeżeli będzie taka konieczność, to zwołamy posiedzenie komisji i będziemy rozmawiać.
Znaczy to jest, dlaczego pytam? Komisja, no to jest, mi się wydaje, adekwatny organ, który zajmuje się tego typu sprawą jak edukacją, czyli szkołami także sportowymi. Natomiast pytam, ponieważ pytanie, chociaż no to taka konieczność myślę, że już jest od dawna, o czym chyba wszyscy, którzy się interesują, mieszkańcy miasta wiedzą, taka konieczność jest od dawna, natomiast też ubolewam i przekazuję to nie jest tylko moje zdanie, ale także osób, które w sporcie w jakiś sposób partycypują. Wbrew temu, co pan burmistrz mówił na komisji, że jednak przedstawiciele czy samorządu, czy Rady Miasta są zobligowani do tego, aby uczestniczyć w tego typu inicjatywie, jak zebranie zarządu właśnie klubu sportowego MKS Opolanin. Chociażby z tego względu, chociażby z tego, to jest bardzo duży powód, że jakby nie patrzeć, no partycypujemy w kosztach utrzymania tego klubu 200 tysięcy rocznie, to są duże pieniądze. I warto by było także uczestniczyć w tym, żeby wiedzieć na co te pieniądze i w jaki sposób i gdzie są problemy, że zarząd podał się do dymisji, a takiej wiedzy, no mam wrażenie, że nikt nie chciał zaczerpnąć, ponieważ no tak jak mówię, no, ubolewali mieszkańcy nawet, którzy byli na ostatnim zgromadzeniu właśnie członków klubu. Także no, nowy zarząd też zwraca uwagę, że no, brakuje jednak, być może pomogli rozwiązać problemy, które klub ma. Dlatego zwracam się do Pani Małgosi, żeby jednak zwrócić na to uwagę, jeżeli jest taka konieczność, nawet zorganizować spotkanie z zarządem właśnie w celu no, załagodzenia, bo jak wiemy, klub sportowy to nie są tylko osoby, które grają w czwartej lidze, ale w tej chwili MKS, tak przybliżę Pani Małgosiu, to jest 5 grup wiekowych zawodników, młodzieżowych, grup młodzieżowych. 4, 5, teraz jeszcze nabór będzie prawdopodobnie na dwie grupy. Także to są setki osób, które trenują sport, plus rodziny zaangażowane w to, sponsorzy. To jest naprawdę olbrzymia, olbrzymia grupa ludzi i właśnie z tego względu no, czuli się przy tych zebraniach, które miały miejsce, ostatnio byłem na jednym z nich, naprawdę czuli się troszeczkę no, zniesmaczeni, że nikogo z samorządowców, z samorządu, samorządowców nie było praktycznie, kto by mógł wesprzeć i pomóc rozwiązać sprawy, które ów klub nurtują.
Dobrze, dziękuję za taki sygnał.
Tylko jedna jeszcze uwaga, panie radny. Trzeba pamiętać o tym, że klub Opolanin jest stowarzyszeniem. I też tutaj no, trudno, żebyśmy ingerowali bezpośrednio jako Rada Miejska w działalność niezależnego stowarzyszenia. To tak trzeba o tym pamiętać i to też trzeba podkreślić. Zgłasza się do głosu pan burmistrz, tak? Proszę, panie burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Panie Radny, Panie Marcinie, niech Pan po prostu mówi precyzyjnie, bo reprezentant samorządu był i reprezentował na jednym i drugim zebraniu. Był nim Andrzej Fliszkiewicz, który zajmuje się sportem i odpowiada za Wydział Sportu w Centrum Usług Społecznych. Także jeśli Pan na forum takie tutaj rzuca niesprawdzone argumenty i nieprawdziwe, to niech Pan liczy się też ze słowami, bo rozpoczął Pan jakąś swoją tutaj grę na komisjach. Było to szeroko przeze mnie wyjaśniane, jeśli chodzi o klub Opolanin i jego zakres działalności i to, co my z naszej strony robimy i zrobiliśmy dla klubów naszych sportowych na terenie gminy Opole Lubelskie, bo to nie tylko klub Opolanin. I tak jak tu było zasygnalizowane i o tym również przekazywałem informację, my otrzymaliśmy informację ze strony klubu o takim zebraniu i na takim zebraniu reprezentant gminy podczas jednego i drugiego zebrania był. Także był nim pan Andrzej, który zajmuje się, jeszcze raz podkreślę, sportem i w tym brał udział. Pan również był na tym zebraniu, tak jak pan podkreślił, więc tutaj nie rozumiem roli jako reprezentant Rady, rozumiem, albo Rady Rodziców, ale to jedno z drugim jest powiązane, więc nie rozumiem tutaj sugestii, czym miałaby się komisja zająć akurat pani Małgorzaty Strzeleckiej w tej kwestii, jakie kwestie miałyby zostać rozstrzygnięte, skoro pan był na tym zebraniu i nic pan nie wniósł nowego do tego zadania, oprócz tego, że pan się podzielił informacją, że pan na tym spotkaniu był i pan jakieś tu daje wskazówki nam, co my mamy zrobić.
No, szanowny panie radny, pan ma też kompetencje swoje jako radny, jako mieszkaniec. Może pan też podjąć jakieś inicjatywy, jeśli pan chce aktywnie uczestniczyć w życiu Opolanina, może pan wejść do zarządu. Nie wiem, czy pan miał taką propozycję, czy nie, może pan miał, a pan nie skorzystał, a jeśli pan chce, to może oczywiście pan udział w zarządzie brać także i czynnie włączać się w to, co się dzieje na posiedzeniach klubu Opolanin, a tak jak powiedziałem, to jest suwerenna decyzja każdego klubu, każdego stowarzyszenia. My nie jesteśmy członkiem żadnego stowarzyszenia działającego na terenie gminy Opole Lubelskie, jest ich kilkanaście. Jest ich kilka na pewno, które działają na terenie gminy i które korzystają ze środków finansowych naszego samorządu. Jest oczywiście konkurs, jest odpowiedni konkurs, jest odpowiednie ogłoszenie i każde stowarzyszenie, które realizuje działania z zakresu sportu, może ubiegać się o takie wsparcie finansowe i takie wsparcie otrzymuje, bo to dotyczy nie tylko piłki nożnej. Tych klubów jest kilka, jeśli chodzi o piłkę nożną i to są kluby dominujące, bo mówimy też o Elżbiecie, o Trzebieszy, o innych klubach, ale chociażby kluby, które zajmują się tenisem stołowym, klub Opolanka czy Olimp, to również klub siatkarski, ale i również klub strzelecki. Wiele tych klubów działa na terenie naszej gminy i wiele tych klubów wspieramy i ten wzrost, jeśli chodzi o wsparcie i przeznaczone środki na sport, on jest znaczący, bo tak jak powiedziałem, klub Opolanin zaczynał z kwoty, na komisjach o tym mówiłem, nie wiedziałem, że będę musiał tu jeszcze raz to Państwu radnym wyjaśniać. W 2018 roku to była kwota 160 bodajże 7 tysięcy złotych. Teraz jest to kwota, w tamtym roku była zamknięta na poziomie 230 tysięcy złotych. Tamten rok to była kwota taka przyznana dla klubu Opolanin. Teraz obecnie z pierwszego konkursu 195 tysięcy to jest środki przeznaczone na klub Opolanin. Klub Opolanin jest w czwartej lidze, szanowni Państwo, piłki nożnej, ale chcę dla przykładu powiedzieć Państwu, żebyście również wiedzieli, rozjaśnić pewne kwestie, że działa również klub w sąsiedniej gminie Poniatowa i podobne środki, a nawet identyczne 195 tysięcy, takie środki gmina Poniatowa przeznacza na klub w czwartej lidze Stal Poniatowa. Tam też te środki trafiają z samorządu. Tak to się przedstawia i u nas tak się przedstawia, szanowni Państwo, w Poniatowej. Mało tego, bo Państwo o tym nie wiecie, po raz pierwszy również Centrum Usług Społecznych zajmuje się modernizacją, opieką nad przygotowaniem boiska, czyli tutaj Wszelkie zabiegi pielęgnacyjne są wykonywane przez pracowników CUS-u, Centrum Usług Społecznych, bądź pracowników Urzędu Miejskiego. To jest też ta nowa zmiana, którą wprowadziliśmy, Szanowni Państwo, i tak naprawdę my mamy pod opieką całą płytę boiska, stadion trawiasty i my się tym zajmujemy. Po raz pierwszy, można powiedzieć, od momentu modernizacji tego obiektu, który dokonał się w 2000, jak dobrze pamiętam, 19 roku. Po raz pierwszy my w całości również dokładamy tą cegiełkę w postaci właśnie modernizacji, pielęgnacji i przygotowania murawy na obiekcie, na stadionie miejskim. To jest, też czujemy, że to jest nasze zobowiązanie, to jest klub z tradycjami, więc zależy nam na tym, żeby ten klub dalej funkcjonował, dalej rozwijał się. Stąd też takie decyzje, Szanowni Państwo, stąd też decyzje, aby w całości obiekt przygotowywać do rozgrywek. Ku może niezadowoleniu innych klubów mniejszych sportowych, choć one są też bardzo ważne, bo w pozostałych sytuacjach to klub właśnie przygotowuje sobie cały obiekt do rozgrywek, do realizacji swoich zadań statutowych, ale my wiemy, jak wielką rolę i ogromne znaczenie ma również dla nas klub miejski, największy klub w Opolu Lubelskim, gdzie oprócz seniorów jest również grupa młodych juniorów, którzy grają, młodzieży, dzieci młodzieży, którzy grają pod szyldami Opolanina, ale nie tylko, bo przecież Dubler, klub, który działa, uczniowski klub sportowy, dzisiaj o nim mówiłem, to też rozwija młodzież, dzieci ze szkoły nie tylko podstawowej numer 2, ale i z sąsiednich terenów, z całej gminy. Tak to się przedstawia pokrótce, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o to. Nie ma co robić burzę w szklance wody. Uważam, że to jest do rozstrzygnięcia przez klub, przez zarząd Miejskiego Klubu Opolanin. Z tego co wiem, zarząd chyba się ukonstytuował, został wybrany nowy zarząd, więc tutaj pole do działania przed kolejnym nowym zarządem i niech działa jak najlepiej, a na samorząd Opola Lubelskiego zawsze mogli liczyć i mogą liczyć. I tak jak mówię, te zmiany, które dokonaliśmy, nie tylko te, bo zmiany infrastrukturalne, przypomnę, Szanowni Państwo, że budowa boiska ze sztuczną nawierzchnią to również przy stadionie miejskim, przy ulicy Kolejowej, tam został wybudowany przez nasz samorząd po to, żeby klub Opolanin mógł tam swobodnie również realizować swoje zadania statutowe, ćwiczyć, trenować młodzież. Młodzież korzysta z tego obiektu, ale również seniorzy i nie tylko, bo pozostałe kluby również. Bo przecież jest jeszcze klub Orka Kluczkowice, który tutaj realizuje swoje zadania i też w tej kwestii piłki nożnej, więc tych klubów jest naprawdę dużo i do każdego klubu podchodzimy z troską, tak jak podchodzimy również do klubu Opolanin i proszę nie robić tutaj z tego jakiejś próbować wywoływać dyskusje na tematy, które tak naprawdę, szanowni państwo, one są rozstrzygane za kulisami, w kuluarach tego klubu i niech tak pozostanie. Nie rozstrzygajmy tutaj, nie roztrząsajmy tego tematu, szanowni państwo, na forum Rady Miejskiej, bo to nie jest nasza kompetencja ani nie kompetencja burmistrza Opola Lubelskiego. My oczywiście ze swojej strony to, co powiedziałem, robimy i będziemy robili, ale pozostałe kwestie organizacyjne to naprawdę, szanowni państwo, dajmy to członkom Stowarzyszenia Klubu Opolanin, niech oni po prostu tutaj organizują się w tej kwestii i dalej działają, a ku temu warunki mają, bo my również do tego dokładamy swoją cegiełkę. Dziękuję.
Dziękuję, panie burmistrzu. Coś jeszcze dla pana jest niejasne, panie radny?
Tak, panie przewodniczący, chciałem uzupełnić to wypowiedź pana burmistrza. No jest dużo punktów, także zacznę po kolei, chociażby od tego, że ja jako rady mam prawo działać, a nie działam. No właśnie, panie przewodniczący, panie burmistrzu, to robię. Przedstawiam na forum rady problemy klubu. To jest mój obowiązek. Kolejna sprawa, twierdzicie państwo, że nie jesteście członkami stowarzyszenia. No dziwnie się składa, że do niedawna były sprawozdawcze zebrania wszystkich ochotniczych straży pożarnych, które, przypominam, także są stowarzyszeniami i jakoś w każdym z tych praktycznie spotkań, panie burmistrzu, pan uczestniczył. Kolejna sprawa, 190 tysięcy na Poniatową, jeżeli chodzi o budżet na 2023 rok. Faktycznie Opole ma taki sam budżet. Przy czym Poniatowa 190 tysięcy z mojej informacji, którą mam i proszę zweryfikować i skrytykować, jeżeli nie mówię nieprawdę, przeznacza to na zespół właśnie seniorów, czyli na czwartoligowy. U nas 190 tysięcy idzie na cały klub, czyli od tych dzieci, które ćwiczą, setka ponad dzieci, do czwartoligowego zespołu, który w tej chwili jesteśmy. Więc pieniądze pieniądzom w tym momencie nierówne. I kolejne pytanie. Twierdzi pan, panie burmistrzu, że pan Fliszkiewicz był reprezentantem. A za chwilę pyta pan, kto jest członkiem zarządu. Czyli nie ma pan sprawozdania z tego pana Fliszkiewicza? Bo przecież była podjęta decyzja i jeżeli miałby pan sprawozdanie, to by pan wiedział. Nie musiałby się pan pytać, czy jestem członkiem zarządu, czy nie jestem. Uważam, że pan nie ma takiej wiedzy. Dlatego pan tutaj tylko grę słów uprawia. Kolejna sprawa, proszę pana, jeżeli pan Fliszkiewicz byłby reprezentantem gminy, to nie zadawał pytania, kto ma sprzątać toaletę w klubie, bo tego w tej chwili nie ma kto robić. Do tej pory robił to zarząd, bo nie mieli na sprzątaczkę, panie burmistrzu. Więc to takie krótkie odpowiedzi, uzupełnienie tego, co pan tutaj przed chwileczką próbował sprzedać. Natomiast to się ma nijak do tego, co mówią fakty. Dziękuję uprzejmie i już obiecuję bez względu na słowa, w tej sprawie głosu nie zabiorę. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu, tylko taką pewną uwagę, przemyślenia po tym, co pan radny tutaj nam zaprezentował, że najlepiej jest po prostu gdzieś tam sobie stać z boku i krytykować, tak? I kogoś oskarżyć o to jakieś niedopełnienie czegoś tam. Ale jeżeli ma pan propozycję, żeby samemu wziąć odpowiedzialność za pewne sprawy, to pan się od tego uchyla, tak? I to też nie jest chyba do końca tak, jak powinno być, bo z tego, co gdzieś tam słyszałem, to miał pan propozycję wejścia też do zarządu właśnie klubu Opolanina. A pan się na to tej roli nie podjął, tak? No, tak jak mówię, lepiej stać z boku i krytykować i wtedy jest najlepiej, bo się za nic nie bierze odpowiedzialności.